Student, puk, puk, puk. Raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Słyszysz mnie? A teraz troszkę porozmawiamy o aplikacji. Mapa. W sumie, jak mam ci tłumaczyć, do czego jest mapa, to sobie od razu odpuść, bo to nie ma sensu. Więc do rzeczy. Jeśli będziesz poprawnie odpowiadał, to z tygodnia na tydzień widok na mapie będzie coraz dokładniejszy. W tej części głosujesz. Jeśli chodzi o głosowanie, to staraj się być jak najszybszy. Zawsze widzisz, jak głosują inni. Ale myśl, zanim klikniesz. Nie po tym, jak klikniesz. Tak jak na dobrej randce, co kończy się rano. Co tydzień pojawi się nowy kierunek na mapie. W sumie 5 razy. Mini taski. Co to za słowo taski? Kto to wymyślił? Tasaki może? No dobra. Teraz lekcja dodawania. Akcja trwa 5 tygodni i są 3 zadania w tej części na tydzień. Ile w sumie? No brawo! 15. No więc jak się dobrze skupisz, to dasz radę odpowiedzieć na każde z nich. Każde będzie o mnie. Pamiętaj, pan Stróż. Znowu staraj się być pierwszy, o ile dasz radę, a pewnie nie. Jak nie będziesz, szanse maleją. Forum. Tutaj możesz podrywać samotne pandy, względnie pisać do samców alfa. Możesz też pytać i gadać z innymi o akcji. Zanim oblejesz mnie szlamem na forum, pamiętaj, synek, że nie takich jak ty już znajdywałem. I na koniec każdy piszczał tak samo. Jasne? Zdjęcia. Tutaj, jak mi się zachce, to wrzucę ci kilka zdjęć zza okna. Żebyś przyjrzał się i doszedł do czegoś. Najlepiej do wniosku jakiegoś. Więc sprawdzaj, czy pan stróż coś wrzucił ci na ruszt. Wideo. Co tydzień BBC do mnie przyjeżdża na nowy wywiad i po autografy. Jak kończą rzęzić kamerą, to moja boskość jest wrzucana w postaci filmu do tej sekcji. I nie tylko. Wiadomości. Jak mi się zachce, to czasami coś napiszę. Jak nie będę na kacu, to szepnę, kto i co podpowiada. Albo imiennie cię skarcę. Twoje zaangażowanie. Widzisz ten pasek na dole? Działa mniej więcej jak wskaźnik paliwa w samochodzie. Im masz go więcej, tym lepiej. Jak masz go mało, to masz przekichane. No więc jeśli będziesz na bieżąco odpowiadał na pytania w minitaskach i głosował na mapie, to będzie dobrze. Jako że niejedno podwórko sprzątałem, mam kolegów i wpływy. Dowiesz się jeszcze więcej na stronie House, na For Fun TV, w Radio Roxy, na portalu students.pl i ISIC.